Zapraszamy na scenę dzisiejszych gości. Dzień dobry. Zapraszamy. Przekazuję głos teraz panu Markowi Niedźwieckiemu, który poprowadzi dla państwa to dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia.
Konferencja inaugurująca nowy projekt teatru Szóste Piętro, Wyższy Poziom Muzyki. I właściwie pomyślałem sobie, że y, pracuję w branży trzydzieści lat i jakoś nie przepadam za konferencjami prasowymi, ale zaproszenie do tak, prowadzenia takiej konferencji to dla mnie zaszczyt, bo wyższy poziom muzyki kojarzy mi się od razu bardzo dobrze, a poza tym jak zorientują się Państwo, kto będzie koncertował w tej sali, no to już wszystko się stanie jasne. Goście dzisiejszego spotkania: Kayah, Polska, dyrektor artystyczny Teatru Szóste Piętro Michał Żebrowski, Andrzej Smolik oraz dyrektor sprzedaży i marketingu Mercedes Benz Paweł Miszkowski, partner projektu. To będzie cykl pięciu niezwykłych koncertów, mam nadzieję, że niezwykłych, bo artyści są wyjątkowi, i rozpocznie ten, ten cykl zespół Kroke, który szczerze mówiąc chyba bardziej znany jest na świecie niż w naszym kraju. Wprawdzie nagrał płytę z Edytą Geppert, ale pracował też z Peterem Gabrielem czy z Nigelem Kennedym. dwudziestego drugiego lipca Urszula Dudziak, Andrzej Smolik piątego sierpnia, Kayah i Royal Quartet dwudziestego czwartego sierpnia i dwudziestego szóstego Możdżer, Bauer, M. Bunios. To też taki niezwykły projekt niezwykłego artysty. Myślę, że o Leszku Możdżerze nie muszę specjalnie dużo więcej mówić.
Jestem zaszczycony, że stoję z wami na scenie. Zanim oddam głos naszym wspaniałym przyjaciołom, muzykom, patronom, chciałbym powiedzieć krótko o idei tych, tego cyklu, jak w ogóle doszło do tego, że my tutaj będziemy gościć muzyków i mam nadzieję widzów. Mianowicie półtora roku temu przyszedłem do Pałacu Kultury i rozmawiałem z zarządem w sprawie zniżki na salę kongresową, bo chcieliśmy wraz z dyrektorem programowym Teatru Szóste Piętro, panem Eugeniuszem Korinem, wystawiać musical. Usłyszałem, że sala kongresowa nie podlega negocjacjom, ale co ja powiem na temat sali koncertowej, która jest na szóstym piętrze Pałacu Kultury. Ja powiedziałem, panie prezesie, yy, jestem warszawianinem od dziecka, chodzę do studiu, do dramatycznego, nie wiem o takiej sali, że znajduje się na szóstym piętrze Pałacu Kultury. Półtora roku te- temu wszedłem do tej sali, zobaczyłem całą salę w drewnie, fenomenalnie nadającą się do tego, aby ją zaadaptować właśnie do potrzeb teatru. Ale chcę podkreślić, że to nie, że wyższy poziom teatru i koncerty nie są w teatrze, tylko teatr jest w sali koncertowej, dlatego że pierwotnie ta sala była przystosowana i jest przystosowana do tego, aby gościć tutaj muzyków. Dzięki naszej adaptacji powiększyliśmy tę scenę i tak ją zaadaptowaliśmy, że na przykład Andrzej, który tutaj piątego sierpnia będzie grał ze swoim osiemnastoosobowym bandem, zmieści się tutaj swobodnie i będzie mógł melomanom dać prawdziwą ucztę. Liczymy, że ten cykl koncertów zgromadzi tak ogromną rzeszę widzów, jak nasze pierwsze przedstawienie, które zrealizowaliśmy, Zagraj to jeszcze raz sam. I chcę powiedzieć, że nasz cykl ma charakter ciągły, że będziemy starać się zmieniać, urozmaiciać tę ofertę muzyczną co roku, również dzięki wsparciu wspaniałego mecenasa tych koncertów. I chcę powiedzieć, że jestem bardzo dumny, że marka znana na całym świecie, kojarząca się z solidnością i prestiżem, zgodziła się wesprzeć artystów. Zanim oddam głos artystom, poproszę o to, aby pan Paweł Miszkowski zabrał głos.
To jak Państwo mogę zobaczyć moje stremowanie, to nie zazdrościć mi proszę. Um, Mercedes Benz ma takie hasło, każda firma ma hasło, ale Mercedes Benz jest, um, wyraża coś takiego, the best or nothing. Ci, co rozumieją, zakładam, wszyscy rozumieją, wiedzą, co to znaczy, w związku z tym ja jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy. Ja też kiedyś byłem w, na dole w sali, nie znałem tej sali. Mówiłem panu Markowi, że e, pierwszy raz tu byłem na setnym wydaniu e, listy przebojów i moim marzeniem było kiedyś to wrócić w innej roli i cieszę się, że Mercedes Benz ma taką możliwość. Kiedy po raz pierwszy pan Michał do nas się zwrócił, to ja się wiedziałem od początku, że będziemy robić to razem. Dogadaliśmy się bardzo szybko, bo było nam po drodze. Jak mamy jedną gwiazdę i mamy tyle gwiazd, to musimy działać razem. Um, proszę Państwa, bardzo się cieszę, że możemy współtworzyć. Um, bardzo się cieszę, że możemy pomagać. My generalnie zaczynamy nazywać nasze działalności kulturalne Mercedes Benz kulturalnie. Dlatego zapraszam do Teatru Szóste Piętro, zapraszam do sali koncertowej Teatru Szóste Piętro. Będzie czego posłuchać, będzie kogo spotkać, będzie the best on nothing. Zapraszamy serdecznie.
Zastanawiałam się cały czas, co właściwie mogłam Państwu powiedzieć. Na pewno umiem wyrażać doskonale moje emocje, a te są ogromne. Czuję totalną radość z tego, że w Warszawie powstała taka scena do prezentowania kultury wyższej, jako że już od jakiegoś czasu bardzo o taką kulturę walczę i jako artysta, i jako wydawca w firmie Kayah.
Mam, podobnie jak Michał, ogromną nadzieję, że nie tylko będą występować na tej scenie fantastyczni artyści, ale i że uda się pod tą sceną zgromadzić fantastyczną publiczność. Trzymam za to kciuki.
Sala wygląda super i w tej chwili, jak tutaj siedzę po raz pierwszy, nigdy wcześniej tutaj nie byłem, wydaje mi się, że będę zmuszony i z dużą przyjemnością po prostu przeprowadzę próby, żeby specjalnie stuningować materiał, który gramy na co dzień, specjalnie na tą okoliczność. To znaczy widzę tutaj więcej intymności niż, niż zwykle, chociaż normalnie jest jej sporo. Czasami gramy głośno, tutaj będzie cicho i, i super kameralnie. Jest to takie miejsce, Pałac Kultury z dużą historią, które w jakiś sposób myślę, że nas poniesie po prostu. Bardzo się cieszę, że biorę udział w tym wydarzeniu. Wpadajcie na koncert po prostu.
Ja bym wolała tak stanąć jak ty, wiesz?